Teraz ja mam do Was pytanie. Czy wierzycie w to, że jeszcze nie jesteście na miejscu, że jeszcze musicie coś zrobić, aby być tu i teraz? Wierzymy czasem, że potrzebujemy coś zrobić, aby być tu i teraz, będąc tu i teraz. Wierzymy, że potrzebujemy się oświecić po to, żeby zobaczyć, że już jesteśmy przebudzeni, oświeceni, że świadomość już jest. Ponieważ ja jestem tutaj po to, aby przypomnieć nam, że nie mamy już czego szukać, że nie musimy niczego poprawiać, że nie musimy niczego zmienić, aby rozpoznać to, że już jesteśmy w doskonałości, że już jesteśmy jednością i już nie jesteśmy i nigdy nie byliśmy oddzieleni od czegokolwiek. Nasze oddzielenie, nasze poczucie oddzielenia powstaje wyłącznie w naszej głowie w postaci myślenia o tym, że jesteśmy oddzieleni. Natomiast jest to myślenie na tyle jest zwodnicze dla nas i na tyle bywa mocne, że im bardziej jest mocne, tym bardziej wydaje nam się, że jesteśmy oddzieleni. Ale możemy sobie spróbować to na wiele sposobów sprawdzać. Czy naprawdę w tej chwili jestem oddzielony od życia, czy w tej chwili jestem oddzielony od świadomości. Ja wiem, że to jest dosyć absurdalne, bo w pewnym sensie przychodzimy na spotkanie, na którym jest mnóstwo ludzi, na którym wydaje się, że jest człowiek w cudzysłowie oświecony, przebudzony, czy jakkolwiek go sobie wyobrażamy. I to już tworzy takie poczucie zadania do wykonania. To już tworzy takie poczucie, że mamy coś zrobić, że jest ktoś, kto jest powiedzmy jakimś autorytetem. Ja nie mówię, że nim jestem, ale bardzo często sobie to tak tworzymy w głowach. I wydaje nam się, że my jeszcze tam nie jesteśmy, a w związku z tym powinniśmy wykonać jakieś ćwiczenia, praktyki, czy też powinniśmy znaleźć odpowiednie zrozumienie, czy posiąść odpowiednią wiedzę, aby być w tym samym miejscu, w którym jest na przykład ta osoba, albo w tym samym miejscu, w którym są wielcy mędrcy, nauczyciele, duchowi, etc. Natomiast wszystko to jest oparte wyłącznie na myśleniu. Jest oparte na wierze w to, że na przykład ja jestem uczniem, a ktoś inny jest nauczycielem. Jest oparte na wierze w to, że ja jeszcze nie jestem na miejscu i wtedy, kiedy wykonam powiedzmy określone praktyki, albo poprawię swoje życie, albo dowiem się czegoś, albo posiądę jakieś umiejętności, albo zdobędę jakieś specjalne doświadczenia mistyczne czy duchowe, to wtedy będzie znaczyło, że już jestem oświecony.
Czyli w taki sam sposób, w jaki jesteśmy nawigowani chęcią zdobywania rzeczy, czyli z chęcią zdobywania, nie wiem, sławy, rozwijania się, zdobywania bogactwa i tak dalej. W ten sposób zaczynamy postrzegać duchowość i w taki sam sposób chcemy ją posiąść, chcemy dowiedzieć się, jak to jest w oświeceniu, jaki to jest stan oświecony, więc chcemy go zdobyć, chcemy zdobyć ten stan po to, żeby wreszcie było dobrze. I w tym celu udajemy się na różnego rodzaju podróże. Udajemy się w podróż, wyjeżdżamy do Indii, praktykujemy różne, różne ćwiczenia, różne głodówki i wiele innych, wiele innych rzeczy, po to, aby na koniec dowiedzieć się, że już i tak jesteśmy tym, czego szukaliśmy. Więc dla naszego małego ja, dla naszych mentalnych konstruktów, to, co tutaj będziecie słyszeli, nie ma kompletnie sensu. I jest totalnie rozczarowujące, ponieważ nie daje i nie spełnia tej obietnicy, o której małe nasze ja, nasze ego marzy. Nasze ego marzy o tym, żeby się oświecić, żeby wreszcie udowodnić coś sobie albo światu, że wreszcie coś jest na miejscu i jest okej. Natomiast za każdym razem, kiedy myślimy w ten sposób, to nasz wzrok jest skierowany do przodu. Po pierwsze, mam już założenie, że jeszcze nie jestem na miejscu. Upatruję sobie cel w przyszłości, w postaci na przykład oświecenia, czy jakiegoś konkretnego doświadczenia duchowego, czy jakiegoś konkretnego rodzaju spokoju, czy jakiegoś konkretnego rodzaju tu i teraz, czy konkretnego rodzaju, uwaga, świadomości. Więc wymyślam sobie taki obiekt w głowie, wymyślam sobie taki koncept w głowie i zaczynam go gonić. Zaczynam gonić ten koncept. I po drodze oczywiście zdobywam różnego rodzaju duchowe doświadczenia czy życiowe doświadczenia. Dostaję jedno doświadczenie, następne, następne, następne. I na chwilę być może sprawia ono, że jest mi odrobinę lżej, ale po chwili stwierdzam, że kurczę, znowu tego nie mam, znowu zapomniałam, więc pędzę, pędzę dalej. Więc to jest tak zwany duchowy materializm, czyli zaczynam zdobywać następne doświadczenie po to, żeby wreszcie poczuć się lepiej. Natomiast satsang i niedualność mówi o czymś kompletnie w drugą stronę. Mówi ci od razu, od razu na samym początku, że nie ma możliwości, aby dojść tam, gdzie już się jest. Nie ma możliwości, abyś dostał się tam, gdzie już jesteś.
Więc jak słyszymy początkowo takie rzeczy, to jest tak trochę, no ale to po co w takim razie? W ogóle bez sensu. W ogóle wielu ludzi od razu słysząc takie słowa natychmiast wychodzi z takiego spotkania. Jeśli wy jeszcze nie wyszliście, to może dlatego, że już przeczuwacie, że coś tutaj jest na rzeczy. Może dlatego, że próbowaliście już wiele rzeczy zdobywać i zdobyliście już wiele rzeczy, natomiast najprawdopodobniej nie przyniosły one takiego szczęścia, jakie oczekiwaliśmy, albo nie przyniosły takiego spełnienia, jakiego oczekiwaliśmy. Trwały chwile, nawet nasze doświadczenie duchowe mogło trwać rok, tydzień, miesiąc, dwa, 10 lat, ale ostatecznie minęło. Więc wpadam w takie poczucie, że coś znowu jest nie tak. Więc znowu muszę sobie to, powiedzieliście takie słowo, przypomnieć, by je pamiętać. Więc znowu zaczynam wpadać w ten koncept poszukiwań tego czegoś, co już tutaj jest. Więc ja bym chciała waszą uwagę zawrócić. Zawrócić waszą uwagę ze zdobywania rzeczy. Za rzeczy tutaj będę brała myśli, stany, doświadczenia, wszystko to, co ma swój początek i koniec. Ponieważ jeśli na przykład padły tutaj dzisiaj takie słowa, że ja chcę na przykład szczęścia, ja chcę spokoju. Jakie jeszcze mówiliście tutaj słowa? Czego pragniecie jeszcze? Dajcie mi jakieś słowa. Wolności. Czego jeszcze? Prawdy. Mhm. Czyli jeśli wyobrażamy sobie te słowa, szczęście, spokój, to my mimowolnie wyobrażamy sobie spokój na takiej zasadzie, jak go znamy. Czyli spokój, czyli na przykład wolność od myślenia, wolność od emocji, wolność od niewygodnych odczuć. Tak sobie wyobrażamy spokój. Natomiast w niedualności, w satsangu nie o taki spokój chodzi. Zupełnie. Nie jest to spokój związany z nieobecnością dziania się. Nie jest to spokój związany z nieobecnością zjawisk, stanów i zdarzeń. Więc jeśli mamy takiego rodzaju spokój na myśli, to na chwilę zobaczcie tylko, że to jest po prostu stan, który ma swój początek i koniec. Zaznaliście kiedyś spokoju? Podnieście rękę do góry, kto zaznał kiedyś spokoju. Podnieście rękę do góry ci, którzy nigdy nie zaznali spokoju. Nigdy? A w głębokim śnie kiedy śpisz? Też nie? A skąd wiesz?
Natomiast tutaj miałam na myśli spokój, czyli coś takiego, co miało swój początek, trwało jakiś czas i w pewnym momencie odeszło. Więc to jest tego rodzaju spokój jest obiektem, jest zjawiskiem, które pojawia się i znika. Więc my najczęściej właśnie takiego spokoju szukamy. I jeśli okazuje się, że w naszym życiu na przykład jest sporo emocji, albo nasz umysł jest gęsty i w pewnym momencie mocno pobudzony, to znaczy, że coś jest nie tak. Natychmiast pojawia się refleksja w naszej głowie, że coś poszło nie tak. Utraciłam ten spokój. Taki spokój rzeczywiście minął. Natomiast ja bym chciała, abyśmy pokontemplowali, co takiego nie mija. I co takiego nie musi być ani spokojne, ani niespokojne, ani jakiekolwiek. Ponieważ my wszyscy mamy z tym kontakt. W taki sposób, że już tym jesteśmy. I to jest, brzmi jak łamigłówka, ale to nie jest żadna łamigłówka, ponieważ jest to bardzo proste. Bardzo, bardzo proste. Czy byliście świadomi kiedyś spokoju? Tak? Czy byliście świadomi niepokoju? Byliśmy świadomi różnych rzeczy, prawda? Więc bycie świadomym, po prostu bycie świadomym czegokolwiek, czyli bycie tym polem świadkowania wszystkiemu, absolutnie wszystkiemu, a nie tylko poszczególnym kawałkom, jest tym spokojem, na który wskazuję, jest tą świadomością, na którą wskazuję, jest wyzwoleniem. Więc zamiast śledzić rzeczy, które wydarzają się trochę i na chwilę, odwracam wewnętrzne skupienie i wewnętrzną uwagę na bycie świadomym w tej chwili już. Czyli nic trudnego, nic do zrobienia, nic do poprawienia, nic do pozbycia się, nic do wyrzucenia, nic do oświecenia.
Nic do znalezienia. Ponieważ nawet jeśli sobie powiem, że znalazłam właśnie to, że jestem świadoma, to i tak już byłam świadoma. Nawet jeśli sobie powiem, że nie jestem świadoma, to i tak już jestem świadoma, żeby powiedzieć, że nie jestem świadoma. Innymi słowy, strumień świadomości świeci w tej chwili w każdym z was. Już. I zawsze świecił. I zobaczmy, jak się czuje ta świadomość. Jeśli zapytam swoje ciało, jak się czuje, jeśli zapytam o to, jak się czuje moje ciało, no to mogę powiedzieć, odczuwam, nie wiem, stres, odczuwam niepokój, odczuwam radość, odczuwam ból, odczuwam przyjemność. Mnóstwo odpowiedzi może przyjść, prawda? I każda z tych odpowiedzi będzie jakoś relatywnie prawdziwa, bo na chwilę rzeczywiście tak się czujemy. Tak się czuje ciało w danym momencie. Natomiast ja nie o to pytam i w ogóle o tym nie jest satsang, o tym nie jest niedualność. Niedualność jest o tym, że wszystko, wszystko jest świadomością i wszystko jest częścią świadomości. Już. Więc możemy teraz zapytać, jak czuje się świadomość. Czy świadomość martwi się tym, co w niej jest? Czy świadomość martwi się swoją zawartością? To pytanie do nas. Nie martwi się zawartością. Czy świadomość każe zawartości, wymaga od zawartości, aby było takie czy takie? To są pytania, do których każdego z Was zapraszam, aby wewnętrznie to sprawdzać. Dzisiaj, teraz, w tym momencie ja będę zadawać pytania, a Wy wewnętrznie w sobie sprawdzajcie. Po to, żebyście nie byli tylko takimi biernymi słuchaczami tego spotkania, tylko byście sprawdzili inny rodzaj percypowania tej chwili. Prostszy, bardziej oczywisty, który ostatecznie przynosi bardzo dużą ulgę. Więc zawracam jeszcze raz. Czy świadomość martwi się zawartością? Twoja świadomość w tej chwili, ty, miejsce, z którego patrzysz, czy martwi się zawartością?
Czy mówi ci, jak masz się czuć? Jak powinieneś się czuć? Czy mówi ci, co masz zrobić, abyś był wreszcie na miejscu? Potrzebuję waszego uczestniczenia. Potrzebuję czy nie? Nie potrzebuję. No kiepsko, słuchajcie. Może to nawet kiepsko, że ta świadomość w ogóle nam nie pomaga. Prawda? Że ona nie pomaga, tylko tak sobie siedzi. Prawda? Bo przecież powinna. Czyje to jest zdanie? Prawda? Więc jest to zdanie umysłu. I tak, no oczywiście każdy z nas ma prawo takie zdanie mieć i te zdania się pojawiają co jakiś czas. To jest totalnie zrozumiałe. Absolutnie jest to zrozumiałe, że takie zdania się pojawiają. Ale co to zmienia? Więc to nie pomaga, prawda? Natomiast my kręcimy się w kółko w tych swoich konceptach, w tych swoich pomysłach na ten moment i na to, co powinno się dziać w nim i na przykład, co świadomość powinna w tej chwili zrobić. A wiecie, co ona robi w tej chwili? Ona robi to. To jest to, co robić powinna, bo to robi. Tylko tyle. Robi to. Ten moment. Ze wszystkim. Z wkurzającą dziewczyną tutaj, z kolorowym pokojem tutaj, z taką ilością ludzi tutaj, etc. Ona robi ten moment. W ten sposób. I taki moment dzieje się cały czas w naszym życiu. Co chwilę się dzieje. Natomiast my nie widzimy go zwyczajnie. Najczęściej widzimy go nadzwyczajnie. Najczęściej tę chwilę odbieramy nadzwyczajnie. To naprawdę nie powinno być tak w tym życiu. To powinno być jednak trochę inaczej. Nie, no nie podoba mi się, dlaczego tak jest. Tak nie powinno być. I zakładamy sobie takie okulary, jak to być powinno w tym świecie i co świadomość powinna zrobić albo co nie. I z takimi okularami chodzimy i odbieramy świat. I mówimy sobie, ja tu jestem, Bóg mnie nie widzi, świadomość na przykład mnie nie widzi, a tutaj jest cały świat. I dlaczego on tak w ogóle wygląda? O co tu chodzi? Tak być nie powinno. Ja wiem, jak być powinno. Powinno być tak, tak, tak i tak. Dlaczego tak kurde nie jest? Więc z jednej strony to jest cała zabawa, prawda? Całkiem fajnie jest w ten sposób żyć. Dzięki temu możemy w ogóle się komunikować czasem, możemy mieć imprezę, możemy mieć zabawę, ale nie tylko. Nie tylko mamy miło z tego powodu. Bardzo często mamy z tego powodu nad wyraz trudno.
Ponieważ tę własną, prywatną inicjatywę i refleksję traktujemy niezwykle serio. Wierząc, że ona jest o nas. Wiedząc, że my jesteśmy tą prywatną refleksją, co jest absolutnym absurdem. Ponieważ ta refleksja po prostu się przydarza. Dzieje się w świadomości, a my to, co się dzieje w świadomości, uważamy za absolutnego siebie. Natomiast zobaczcie, ja powiedziałam poprzednie zdanie i już go nie ma. Nie ma mojego poprzedniego zdania. Ja nawet już o nim zapomniałam. Nie wiem, co powiedziałam. Dokąd to zniknęło? Kto tego słucha? Gdzie to było? Gdzie jest teraz? Jak to było w ogóle? Więc słowami próbuję łapać te znaczenie i sprowadzić je do kogoś w środku, kogo w istocie tak naprawdę nawet nie ma.